Rozwiążemy teraz takie równania, bardzo proste, niemniej jednak warto zrobić. Zobaczcie, tutaj mamy minus przed nawiasem, musimy najpierw opuścić ten minus. Żeby opuścić minus, niektórym jest wygodnie tutaj dopisać sobie jedynkę, bo wtedy mamy minus jeden razy dwa x, mamy minus dwa x i minus jeden razy minus jeden będzie dodać jeden. I to się równa cztery. No to teraz niewiadome na jedną stronę, wiadome na drugą. A zatem niewiadome jest minus dwa x równa się cztery. Przenoszę jedynkę na tą stronę, a zatem minus jeden. Czyli minus dwa x równa się cztery odjąć jeden to jest trzy. Dzielimy obustronnie to równanie przez minus dwa, a zatem x równa się trzy podzielić na minus dwa. Można napisać trzy drugie w nawiasie, minus trzy drugie oczywiście w ułamku, ale to jest nic innego jak minus jeden i pięć dziesiątych albo minus jeden i jedna druga. Kolejne równanie również mamy tutaj z nawiasem, czyli najpierw musimy opuścić nawias, a zatem dwa pomnożymy przez x, mamy dwa x, dwa pomnożymy przez jeden, dodać dwa równa się x. Niewiadome znowu na jedną stronę. Tutaj mam dwa x, przeniosę na tą stronę x, czyli zmieniam znak minus x, równa się dwójka na tą stronę. Tu był plus, przenoszę, będzie minus dwa. dwa x odjąć x to jest po prostu x, równa się minus dwa. I mamy rozwiązane kolejne równanie. Następne równanie jest takie, też muszę opuścić nawias, dwa x i teraz albo pamiętam, że jak przed nawiasem jest minus, to opuszczając nawias zmieniam znaki na przeciwne, albo zawsze można tu dopisać jedynkę i mnożymy. Minus jeden razy jeden to będzie minus jeden i minus jeden razy trzy x to będzie minus trzy x. I to się równa sześć. Podkreślam sobie niewiadome i zostawiam z lewej strony, a zatem dwa x. Zobaczcie, tu nie zmieniam, piszę minus trzy x, nie zmieniam znaku, bo to trzy x było po lewej stronie tego znaku równa się i dalej zostaje po lewej, równa się. Szóstkę przepisuję, a przenoszę jedynkę. Jest z tej strony jedynka, przenoszę na drugą, będzie plus jeden. dwa x minus x to jest minus jeden x równa się sześć, przepraszam, sześć plus jeden od razu oczywiście policzymy, czyli siedem. I podzielimy sobie to przez minus jeden, a zatem x jest równe minus siedem.
I ostatnie równanie. Też muszę opuścić nawias. Przepiszemy sobie trzy x. Tu dwa razy x mamy dodać dwa x. dwa razy minus jeden będzie minus dwa. I to się równa, z tej strony mam osiem. dwa x dodać trzy x to jest pięć x. To jest po lewej stronie znaku równa się, czyli nie zmieniam nic. Równa się, tutaj mam osiem, przenoszę dwójkę na drugą stronę, dodać dwa. pięć x równa się dziesięć. Podzielę to obustronnie przez pięć, a zatem wychodzi nam x równe dwa. W ten sposób rozwiązaliśmy cztery równania.